A, już jesteśmy z powrotem i co nam zostało do zrobienia? Na pewno zniszczenie tego bunkra. Co za głupi science vessel. Dałby spokój. Au, medyczka, gdzie ty się... Co za... Oho, to może chwilę potrwać. Mam pomysł. Chodź tu! Zrobię im coś zaraz. Jak Boga kocham. Tak się nie da pracować. Upsi. No nie. Au! Świetnie. A, sztuczna głupota kiedyś mnie zabije. Dobra, to już jest z głowy. No. Duchu. Taty nie ma! Eee, co jest? A. Nie wiem! Boże. Jeszcze pięć, cztery, trzy. Dobra. O Boże. Nawet mi nie dadzą ponagrywać, bo muszą się drzeć, no. Te, te, te. O, to mi się udało. Mam nadzieję, że uda im się przejść bez zbytniego strzału ze strony wroga. Ech. Co ja mówiłem? Czyli chyba jednak nie są. Dobra, ty Decloak. I mi ich zesłałeś jednego, świetnie. A nie, trzech. A trzech to może być. Został mi jeszcze jakiś w ogóle. Nie.
O dobra, który ma dużo energii? Ty masz dużo energii. Robimy tak. Ty rzucasz cloaka. Idziesz. Poprawiasz lockdowna. I robisz lockdowna na drugiego. Wy próbujecie jakoś tu przejść. Wierzę w was. A ty idziesz tu. Dziękuję. Trochę wam to zajęło. No i Dominium już do nas leci. Yeah. No, ty. Ty, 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 ty. Mamy całe czterdzieści pięć sekund, aby przygotować się na dolot siły Dominium. No to co? Grupy kontrolne, jazda. Teraz pewnie dostaniemy gadkę pod tytułem na, yy, porywacze, musicie poddać się. Kapitanie, yy, jesteśmy pozdrawiani przez yy, statek flagowy Dominium na D trzy. E, nie wiem, do jakiej milicji należycie, ale radzę wam poddać się teraz. Jestem generał Edmund Duke z Armady Dominium i w imię Emperora Mengska nakazuję wam poddać wasze siły natychmiast i bezwarunkowo. A, generał Duke. Spodziewałem się, że twoje siły przybędą trochę szybciej. Powinieneś wiedzieć, że nie prezentujemy żadnych twoich y, zwykłych chłopskich milicji, tylko zjednoczoną siłę Zjednoczonego Ziemskiego Dyrektoratu. Ziemski Dyrektorat? Próbujesz mi powiedzieć, że przybyliście tu z Ziemi? Dokładnie, generale. Jesteśmy tu, aby przejąć kontrolę nad tym sektorem i jego okupantami, aby zapewnić lepsze y, bycie ludziom. Po moim trupie. Nie obchodzi mnie, skąd jesteście. Nikt y, nie będzie bawił się z Dominium y, bez żadnej kary. Skoro tak uważasz, gdzie są siły wroga? Okej, lecą. Cześć. O. Yamato Gun, Yamato Gun, Yamato Gun. Eee. Just like a wartime novelty. Dobra. To nie było aż takie trudne, straciłem tylko cztery battlecruisery. Na szczęście oni nie wiedzieli, jak używać Yamatogana. Ty, a skąd oni tutaj wydobyli minerały, to ja już nie mam zielonego pojęcia.
O matko. Nie wiem, może mi ktoś wytłumaczyć, jak oni do cholery wydobyli tutaj minerały? Na mapie, gdzie nie ma ani krzty minerałów. A, no nic, widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy to zajmiemy się misją trzecią. Do tego czasu trzymajcie się ciepło. Cześć!